Jeśli jesteś przedsiębiorcą zorientowanym na realizację innowacyjnych projektów biznesowych, ale brakuje Ci kapitału na ich wprowadzenie w życie, dołącz do Symultany. Symultana to internetowa platforma łącząca pomysłodawców innowacyjnych przedsięwzięć biznesowych i inwestorów pragnących ulokować kapitał z zyskiem. Dzięki nam dotrzesz ze swoimi pomysłami do zweryfikowanych inwestorów poszukujących atrakcyjnych inwestycji. Naszą misją jest zagwarantowanie obu stronom bezpieczeństwa, jakości i wygody. Na każdym kroku, od rejestracji poprzez zebranie niezbędnej dokumentacji, aż do spotkań z inwestorami, otrzymasz od nas wsparcie merytoryczne. Na początek jedyne, co musisz zrobić, to opisać swój pomysł za pomocą maksymalnie tysiąca ośmiuset znaków. Jeśli spełnią założenia opisane w regulaminie, skontaktujemy się z Tobą, aby poinformować Cię o dalszych krokach prowadzących do udostępnienia inwestorom Twojej oferty. Zapraszamy do współpracy.